We wrześniu w ramach cyklu Nauka to polska specjalność Wielkie Postacie Polskiej Nauki odwiedziliśmy zawody łazików marsjańskich European Rover Challenge w Kielcach. Porozmawialiśmy z uczestnikami zawodów, z organizatorami i z zaproszonymi gośćmi.
Główną ideą zawodów typu Rover Challenge, czyli naszych też European Rover Challenge, jest pokazanie praktycznej części nauki, które robią zespoły studenckie z całego świata. Zawody są podzielone na konkurencję. Jak widzimy, tutaj za mną jest Mars Yard, na którym odbywa się większość z nich, czyli to jest odtworzony fragment powierzchni Marsa. Zespoły, które przyjeżdżają na European Rover Challenge, muszą pokazać, że zarówno są w stanie poruszać się po powierzchni Marsa bez problemu i przede wszystkim autonomicznie, to jest niezwykle istotne, że są w stanie zaprogramować swój łazik tak, że on samodzielnie będzie w stanie pokonać trasę i na przykład wrócić do zaplanowanego punktu. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli pomyślimy o tym, jak sterować łazikiem na Marsie, to jest bardzo ważne to, że Mars jest bardzo daleko, czyli sygnał czasami jedzie 10 minut w jedną, 10 minut w drugą stronę. Wyobraźmy sobie, że łazik musiałby poczekać na decyzję kierującego z Ziemi przez 20 minut. Zawodnicy to są przedstawiciele uczelni z całego świata. To są drużyny studenckie, konstrukcyjne drużyny studenckie, które konstruują swoje łaziki od samego początku w każdym aspekcie. Od zawieszenia, przez mechanikę, przez komponenty związane z pobieraniem próbek, po elektronikę i nawigację. To jest niezwykle istotne. W tym roku także konstruowali drony, które mogły latać nad Marsem, tak jak ten, który w tej chwili na powierzchni czerwonej planety też osiąga niesamowite sukcesy.
Ja jestem z koła naukowego AGH Space Systems. Działamy przy Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie. Nasze koło zajmuje się budową rakiet sondujących, puszczamy balony stratosferyczne oraz, jak widać za mną, budujemy łaziki planetarne. Kalman jest sterowany przez dwóch operatorów. Jeden operator odpowiada za jazdę, drugi operator odpowiada za ramię robotyczne. Potrafi również jeździć autonomicznie, potrafi pobierać próbki gleby, badać je, wykrywać życie, oglądać kamienie, przeprowadzać różne inne testy, jak również operować na panelu. Potrafi wcisnąć przycisk, dokręcić śrubę, włożyć wtyczkę. Wszystkie takie zadania, które no, tutaj tak jak na tych zawodach mamy trochę fabularnie, mogłyby być potrzebne takiemu astronaucie gdzieś tam na Marsie czy na Księżycu w przyszłości. Kalman jest projektem, który rozwijamy już od 6 lat i odpowiadając na pytanie, ile kosztuje taka konstrukcja, no Kalman jest bezcenny. Same części, ciężko jest to powiedzieć. Ciężko jest powiedzieć, ponieważ to są moduły, które były tworzone przez wiele lat, ceny się zmieniały. Natomiast no, nie można tutaj pominąć pracy członków koła, którzy no, przez 6 lat przez projekt przewinęło się naprawdę dużo osób. Kilkadziesiąt, jak nie ponad 100 osób i praca, która została włożona, te wszystkie godziny, te wszystkie wyjazdy na zawody, no, nie jesteśmy w stanie tego wycenić.
Od tego roku European Rover Challenge jest certyfikowane. To znaczy, że każdy uczestnik zawodów otrzyma certyfikat, który jest akceptowany przez podmioty sektora kosmicznego na drodze do późniejszego zatrudnienia. I każdy dostaje certyfikat nie, że uczestniczył, tylko na przykład, że był odpowiedzialny za elektronikę, za nawigację, czyli jego wiedza i kompetencje, czyli ten wkład w ten projekt zostanie doceniony w tym zakresie. W tym roku mieliśmy drużynę z Bangladeszu, mieliśmy drużynę z Egiptu, przyjechała do nas oglądać drużyna z Japonii, w zeszłym roku mieliśmy drużynę z Kanady. To nie to tylko europejskie drużyny, ponieważ zawody European Rover Challenge są bardzo szanowane na świecie i bardzo prestiżowe.
Zawody European Rover Challenge wygrał zespół z Polski AGH Space Systems.
Oprócz tego, że mamy zawody, ma także strefę inspiracji i strefę pokazów. Na strefie pokazów mogą zaprezentować się firmy, podmioty, organizacje, wszyscy ci, którzy są związani z sektorem kosmicznym lub też Popularyzacją nauki. To jest niezwykle istotne, dlatego że chcemy zaszczepić trochę tą miłość do nauki, do kosmosu też u najmłodszych, tak żebyśmy mogli kształcić później i inspirować przyszłych astronautów, przyszłych inżynierów. A w strefie inspiracji występują tuzy sektora kosmicznego z całego świata. Przedstawiciele NASA, ESA, pisarze, naukowcy, popularyzatorzy nauki, astronauci. W tym roku mieliśmy szczęście gościć Sławosza Uznańskiego, czyli naszego astronautę projektowego, ale w poprzednich latach byli astronauci ESA, a na jednej z edycji był Harrison Schmitt, jedyny geolog, który poleciał na Księżyc.
Mam napięty kalendarz, ale dla mnie zawsze studenci i ta interakcja ze studentami była ważna. Ja pamiętam, jak ja byłem studentem i to dla mnie nie było tak bardzo dawno temu. Także mam nadzieję, że mogę zainspirować kogoś, podzielić się moim doświadczeniem i dla mnie ta część jest bardzo ważna, także bardzo się cieszę, że mogę być właśnie tutaj na European Rover Challenge w Kielcach. Brałem udział w różnego rodzaju konkursach już od dosyć młodego wieku. Pamiętam, zaczynałem od konkursów matematyczno-fizycznych, matematycznych, od kangura w szkole podstawowej i tak powoli do przodu rozwijałem się. Trzeba konsekwentnie dążyć do realizowania swoich celów. I myślę, że to jest dosyć ważne. Ten cel może być duży, ale można go rozłożyć na pomniejsze kroki i po prostu tymi małymi krokami zmierzać w odpowiednim kierunku. Dlaczego zainteresowałem się kosmosem? No, myślę, że ten kosmos był zawsze dosyć bliski mojemu sercu, dlatego że urodziłem się 12 kwietnia, w rocznicę lotu Gagarina w kosmos i zawsze to było troszeczkę z tyłu mojej głowy. W moim przypadku to było takie marzenie małego chłopca, ale zacząłem podążać tą ścieżką kosmiczną dopiero wybierając doktorat. Także przez całe liceum byłem w klasie o profilu bardziej humanistycznym, językowym. Poszedłem na Politechnikę Łódzką, gdzie zacząłem moją karierę, ale wiedziałem już wtedy, że nie zatrzymam się na magisterium. Wiedziałem, że będę kontynuował moją karierę naukową na doktoracie i szukając tego doktoratu właśnie związałem się z kosmosem. No i tak do dzisiaj.
Wszystko to, co się tutaj działo przez ostatnie dni, można oglądać w naszych kanałach social media, na YouTubie, na Facebooku. Szukajcie European Rover Challenge lub samo roverchallenge.eu. Tam znajdziecie wszystkie informacje i z tego roku, i z poprzednich. Większość wykładów, które odbywały się przez ostatnie dni, jest zapisana, więc każdy może wrócić na przykład do prelekcji Roberta Zubrina, adwokata eksploracji Marsa, człowieka, który zaraził Elona Muska kierunkiem Mars, więc to jest niezwykle ważne. Lesa Johnsona, pisarza science fiction, a także technika NASA. To osób, które na co dzień sprawiają, że my oglądamy potem te obrazki z innych ciał niebieskich, czyli ludzi, którzy sprawiają, że latamy w kosmos. To jest niezwykle istotne, ale także polskich popularyzatorów nauki, Tomasz Rożek chociażby, czy spotkanie ze Sławoszem Uznańskim. Te wszystkie rzeczy będzie można obejrzeć w internecie.
Ścieżka naukowa jest bardzo satysfakcjonującą ścieżką kariery, przynajmniej dla mnie i mam nadzieję, że również i dla Was. Po prostu całe życie możemy uczyć się czegoś nowego. Nauka idzie do przodu, technologia idzie do przodu i to jest takie miejsce i taka ścieżka kariery, kiedy nigdy nie będziemy znudzeni. Otworzyliśmy również konkurs na eksperymenty, żeby budować eksperymenty na Międzynarodową Stację Kosmiczną. Konkurs nazywa się Direction Space i taka też jest strona internetowa direction.space. Także zachęcam bardzo do wzięcia udziału. Konkurs jest otwarty dla wszystkich studentów uczelni polskich. I wystarczy stworzyć grupę, budować sprzęt albo budować eksperyment naukowy, który ma potrzebę bycia wykonanym na stacji kosmicznej, a w konkursie można wygrać międzynarodowe staże. Również dostęp do ekspertów, którzy później pomogą budować taki sprzęt albo budować dalej ten eksperyment z grupą studentów. I mam nadzieję, że to jest takie pierwsze doświadczenie, które studenci mogą nabrać po to właśnie, żeby wystartować, żeby mieć taką trampolinę na początku swojej kariery. Mogę powiedzieć, zdradzić tak, że w finale te najlepsze zespoły, które zostaną zaproszone, będą musiały obronić się z tego swojego pomysłu w takiej formule trochę, po angielsku bym powiedział, pitchingu swojego przyszłego być może startupu. Czyli będzie formuła bardzo dynamiczna, zaadoptowana do młodych ludzi, a jednocześnie przygotowująca ich do tego, żeby później być może wystartować z firmą w Polsce, która będzie mogła zdobyć finansowanie.
Organizatorem zawodów European Rover Challenge jest Europejska Fundacja Kosmiczna, która wraz z Politechniką Świętokrzyską, a także Urzędem Marszałkowskim Województwa Świętokrzyskiego organizuje je tutaj w Kielcach. Miastem gospodarzem jest miasto Kielce i mamy szereg partnerów z sektora kosmicznego, a także fundacji, które do nas dołączają. I warto też wspomnieć, że projekt jest częściowo finansowany z Ministerstwa Edukacji i Nauki.